Minął długi czas, odkąd ostatnio miałem dzień wolny.
Ciao, ciao, Niemcy, przyszedłem cię odwiedzić.
Nie wyskakuj tak randomowo z takich miejsc. I dlaczego do cholery jesteś tak ubrany?
Ha? To popularne w Japonii, wiesz, to jest coś w stylu takiego fajnego biznesowego stroju.
Nie ma w tym nic biznesowego. Wyglądasz podejrzanie.
Nie, to jest formalny strój. Wiesz, kiedyś taki facet powiedział, że najlepszą wersją siebie jesteś wtedy, kiedy pokazujesz prawdziwego siebie. No wiesz, a prawdziwa wymówka...
Ty masz na to jakąś dobrą wymówkę?
Tak naprawdę to w sumie moja klima jest odłączona od prądu, bo wiesz, nie miałem pieniędzy na rachunki. No i nie miałem nawet jak przyjechać tu pociągiem i strasznie mi się chce pić i wiesz, jest strasznie gorąco. Możesz pożyczyć dwa euro i trzydzieści pięć centów?
Nadal nie rozumiem, jak pozwolili ci przekroczyć granicę w takim stroju.
Ne, ne, grazie, uratowałeś mi życie. A, kocham, kocham nowoczesną technologię. Wow, Niemcy, okej, twoja telewizja jest strasznie nudna.
Jeśli jeszcze raz się to wydarzy, najpierw do mnie zadzwoń. Jezu, dlaczego on zawsze po pomoc przychodzi do mnie?
A, Niemcy, co, co, co ja powinienem zrobić?
Co tym razem?
Mój brzuch się jakoś dziwnie zachowuje.
Och, to tyle?
Skoro mój brzuch się tak zachowuje, to ze światem musi się dziać coś niedobrego.
Jaką niby supermoc ma twój brzuch?